Jesteśmy na bardzo fajnej inwestycji, w której mamy dwadzieścia osiem domów w zabudowie szeregowej, bliźniaczej i jedną willę wolnostojącą. Piękne widoki na Albir, Altea, na morze i na góry. Fajna lokalizacja do mieszkania. Chodźcie zobaczyć, jak wygląda ten dom pokazowy. Na tej inwestycji mamy bardzo wysoką jakość wykończenia wnętrz. Kuchnie są możliwe do wyboru w trzech wariantach. Prawie wszystkie sprzęty są wliczone w cenę, oprócz lodówki i zmywarki. Chodźmy dalej, pokażę Wam, jak wygląda reszta tego pięknego domu. Zapraszam Was do pierwszej sypialni. Jest to sypialnia małżeńska. Mamy duże szafy wbudowane, które są w cenie. Bardzo dużo miejsca, bardzo jasne pomieszczenie z widokiem na prywatny taras. W tej sypialni mamy również wejście bezpośrednio do prywatnej łazienki małżeńskiej. Kolejna sypialnia, równie przestronna, tylko z różnicą taką, że nie ma wyjścia bezpośrednio na taras, ale widoki ma równie piękne. Na piętrze jest wspólna łazienka. Na dole deweloper przewidział przestrzeń do własnej aranżacji z wyjściem bezpośrednim na ogród. Tutaj mamy propozycję zrobienia jednej sypialni z garderobą, osobnej łazienki i salonu z aneksem kuchennym. Zobaczymy, jak to wygląda. Jeżeli szukasz inwestycji dla siebie do mieszkania i masz na przykład dodatkową osobę bądź nastoletnie dzieci, to jest fantastyczny dom właśnie dla Ciebie. Komentuj, obserwuj nasz kanał Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!